Idę, kurwa, od drugiej strony. To kurwa we dwóch poszli na balkon, ja jeszcze za nim bym stanął i chuj, zamiast w typa to bym w was strzelał, kurwa, pewnie.
Remington biorę. Gdzieś mama.
Ja odwracałem uwagę, Piotrek go zajebał, no kurwa. Życie.
No tak.
To brawo, no kurwa, a ja co bym tam robił? Kujawiaka bym tańczył, kurwa.
Pewnie ta.
No mówię, pierdolę, idę, kurwa, wlezę za nimi, kurwa, i zamiast strzelać do enemy, kurwa, to będę do nich strzelał, bo nic nie będę widział.
Pajak wyjebał Remingtona szyby ty.
Kurwa, apteczka by mi się przydała, duża chociaż jedna.
Ja mam 8, chcesz?
Masz.
Daj mi, kurwa, ze dwie chociaż.
Masz tu.
Ja mam trochę, ci mogę dać.
Czekaj, bo mam pełny, kurwa, plecak, o, jest problem trochę.
Masz ammo też. Kurwa, ja to... Ja nie wiem, co ty robisz. Ja to kurwa te ammo ci rzuciłem, podniosłem za chwilę drugie, kurwa, biegnę szybko.
No bo nie, ja musiałem, kurwa, przeładować, no. Wiesz, o co chodzi? Ja musiałem...
Tu masz, no, tu masz, kurwa. Tu na domkach będą goście.
Nie, to ja już mam full, kurwa, plecak, nie?
Ja to, Marek, myślę, że tu nawet jeszcze będą gdzieś. Ja pierdolę.
Kurwa, są tu z lewej.
Dobra, już go nie ma, frajera.